W drugim odcinku poradnika budowy łódki zanętowej M D Produkt zajmiemy się montażem zespołów napędowych, do czego wykorzystamy wiertarkę z wiertłem siedem milimetrów, żywicę pięciominutową, klej cyjanoakrylowy, kółka modelarskie oraz papier ścierny. Na kadłubie zaznaczone mamy już punkty, w których należy wiercić otwory na wały. Po przewierceniu kadłubów będziemy w trakcie pracy wiertarki przesuwać ją w dół, pogłębiając dodatkowo otwór na wał. Należy robić to ostrożnie i z wyczuciem, by nie zarysować łódki. Miejsca przy otworach, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz, trzeba przetrzeć papierem ściernym, ponieważ otwór będziemy kleili żywicą i nie przygotowując odpowiednio powierzchni, narazimy się na to, że żywica po prostu odpadnie. Teraz możemy wstępnie włożyć wały i nałożyć na nie kółka. My stosujemy kółka modelarskie, ale równie dobrze mogą być to kółka wycięte na przykład ze sklejki, tak długo jak pozwolą nam na odpowiednie ułożenie wałów po obu stronach. Po ustawieniu pozycji wałów możemy je wstępnie przykleić klejem cyjanoakrylowym, zwracając uwagę na to, żeby smarownica była ustawiona pionowo do góry. Ułatwi nam to później zaklejenie otworów żywicą. Teraz rozrabiamy żywicę pięciominutową w takich samych proporcjach. W przypadku klejenia wałów lepiej jest zrobić to dwa razy mniejszą ilością żywicy, ponieważ ma ona tendencję do ściekania.
Po nałożeniu pierwszej warstwy przechylamy łódkę lekko do pionu i czekamy, aż zgęstnieje. Tą samą czynność powtarzamy później dwa razy na zewnętrznej stronie. Po tym jak żywica zgęstnieje i nasze wały będą już szczelnie zamocowane w kadłubach, możemy przejść do montażu wręg wykonanych z pianki E P P. Najpierw przykładamy wręgi do silników i odrysowujemy ołówkiem miejsce, w którym je przykleimy. Tak jak w przypadku wałów, najpierw papierem ściernym matowimy laminat w miejscu klejenia. Przed przyklejeniem ważne jest, aby przewody silnika umieszczone były do wewnątrz kadłuba. W przeciwnym razie będzie nam to przeszkadzało przy układaniu instalacji elektrycznej. Wręgę smarujemy żywicą, a mocowanie pomiędzy pianką a silnikiem klejem cyjanoakrylowym. Po wyschnięciu żywicy zespoły napędowe są już zamontowane.